Otwarty konkurs powstał w zasadzie jako odpowiedź na liczne prośby o dofinansowanie, które napłynęły do nas zewsząd tuż po rozpoczęciu działalności centrum. Projekty były lepsze, gorsze, niektóre wręcz świetne, no ale niestety jakby nie mogliśmy ich dofinansować, ponieważ nie mieliśmy ani żadnych kryteriów ich oceny, ani też jakby prawnych instrumentów, które pozwoliłyby na przyznawanie tego rodzaju dofinansowań. Pewien czas zajęło przygotowanie właśnie tych, zwłaszcza tej prawnej części, ale już w styczniu 2012 roku ogłosiliśmy pierwszy otwarty konkurs. Nazwaliśmy go otwartym konkursem, no też jakby z kilku powodów. Otwarty, ponieważ może wziąć w nim udział każdy. Czyli wnioskodawcą może być w zasadzie każdy, są tam pewne ograniczenia, że to nie mogą być projekty komercyjne, natomiast mogą to być szkoły i uczelnie wyższe, mogą to być organizacje pozarządowe, mogą to być samorządy, mogą to być instytucje kulturalne. No w zasadzie wszyscy łącznie z osobami fizycznymi, od których nie wymagamy żadnych innych dodatkowych zabezpieczeń. Dlaczego otwarty? A otwarty też dlatego, że nie narzucamy wnioskodawcom ani treści, ani formy realizacji projektów. Czyli każdy zgłasza to, co ma ciekawego w głowie. Wszystko zależy od inwencji wnioskodawców i też mogą to być projekty kulturalne, projekty naukowe, mogą to być konferencje, koncerty, dyskusje, seminaria i tak dalej. Do tej pory odbyło się 9 konkursów. W ramach tych konkursów, które się dotychczas odbyły, dofinansowaliśmy około 150 projektów na łączną kwotę, przepraszam, muszę tu zajrzeć, bo nie wszystko pamiętam, około 2 350 000 złotych.